Witam Państwa serdecznie, a w cyklu audycji dotyczących właśnie prawa dzisiaj jest z nami sędzia Sądu Rejonowego w Gorzowie, pani Katarzyna Szeligowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o prawie rodzinnym, a to jest bardzo szeroki zakres i mamy w nim bardzo wiele dziedzin. No właśnie, podpowiedzmy jakie.
Prawo rodzinne jest prawem wyjątkowym, prawem, które dotyczy każdego człowieka, niezależnie od jego wieku, niezależnie od jego wykształcenia, czasami nawet niezależnie od pochodzenia, obywatelstwa, ponieważ też zajmujemy się prawami cudzoziemców. Trzy takie główne bloki prawa rodzinnego można wyróżnić. Pierwsza to prawo, które dotyczy osób dorosłych. Osób dorosłych w szczególnym położeniu, czasami osób, które wymagają pomocy ze strony instytucji, pomocy związanej z ubezwłasnowolnieniem, ustanowieniem dla tych osób opiekunów prawnych, kuratorów. Też jest taka dziedzina dotycząca osób uzależnionych od alkoholu i tutaj też można przymusowo takie osoby zobowiązać do leczenia. Również sprawy psychiatryczne, czyli przymusowe leczenie związane z chorobami psychicznymi. Także bardzo popularne ostatnio, jeśli chodzi o ilość spraw w naszych wydziałach, sprawy dotyczące zezwolenia na zawarcie związku małżeńskiego osób, których pochodzenie, narodowość wymaga złożenia odpowiednich dokumentów i nie mogą tego z jakichś przyczyn uczynić.
Zatrzymajmy się właśnie na osobach dorosłych i no właśnie, i poruszmy kwestię ubezwłasnowolnienia. Co to jest właściwie ubezwłasnowolnienie i kiedy i w jaki sposób wygląda postępowanie w tej sprawie?
Ubezwłasnowolnienie to chyba nie jest dobre słowo i to jest słowo, które przestrasza wiele osób, kojarzone z pozbawieniem jakichś praw, z pozbawieniem jakichś możliwości działania. Często przychodzą osoby, których rodziny wymagałyby ubezwłasnowolnienia i mówią, że nie chcą składać tego wniosku, bo to jest krzywda jakaś dla tych osób. I tutaj chyba właściwe było podkreślenie, że jest dokładnie odwrotnie. Może to słowo nie jest rzeczywiście właściwe, bo kojarzy się z ubezwłasnowolnieniem, zabraniem nam czegoś. Natomiast do 13 roku życia tak naprawdę wszyscy jesteśmy ubezwłasnowolnieni, czyli nie mamy zdolności do czynności prawnych. Od 13 roku życia każdy obywatel, każdy Polak ma ograniczoną zdolność do czynności prawnych. Od 18 roku życia mamy pełną zdolność do czynności prawnych. Ubezwłasnowolnienie polega na powrocie do tego momentu albo sprzed 13 roku życia, albo sprzed 18 roku życia, ponieważ mamy dwa rodzaje ubezwłasnowolnień. Ubezwłasnowolnienie całkowite, czyli całkowite pozbawienie tych możliwości decydowania w zakresie swojego stanowienia prawnego lub częściowe, czyli częściowe ograniczenie zdolności do czynności prawnych. Nie pozbawiamy absolutnie ani człowieczeństwa, ani zdolności prawnej, czyli podmiotowości w zakresie prawa. To ograniczenie wiąże się, tak jak mówiłam, z ochroną tych osób, czyli w momencie, kiedy osoby są ograniczone częściowo lub całkowicie w zdolności do czynności prawnych, czynności, które podejmują te osoby, pozostają albo nieważne, albo warunkowo nieważne. Możemy chronić te osoby dzięki temu, ponieważ z przyczyn leżących najczęściej po stronie zdrowotnej tych osób, no te decyzje, które by mogły podjąć te osoby, mogłyby skutkować no, niekorzystną sytuacją dla tych osób.
W jakich przypadkach zapada decyzja o częściowym, a w jakich przypadkach o całkowitym właśnie ubezwłasnowolnieniu?
Całkowite ubezwłasnowolnienie dotyczy osób, które nie są w stanie samodzielnie podejmować takich czynności, nie mają tej zdolności do czynności prawnych w sposób naturalny, a prawo je tylko sankcjonuje. Czyli i tak tutaj, czy w jednym, czy w drugim ubezwłasnowolnieniu, to nie jest narzucenie czegoś przez sąd, to jest po prostu zatwierdzenie tego, co się dzieje z psychiką czy fizjologią, fizjonomią tego człowieka. Jeżeli sytuacja zdrowotna, szeroko pojęta i tutaj nie decyduje sąd o tym, tylko są powoływani specjaliści, biegli, którzy mają ocenić, czy stan zdrowia takich osób pozwala na samostanowienie o sobie, czy też nie. Jeżeli na tej podstawie biegli wskazują, że ta świadomość jest już na tyle wyłączona, że nie można całkowicie osoby stanowić, to mamy do czynienia z całkowitym ubezwłasnowolnieniem. Jeżeli częściowo, to częściowo. Na skutek może to być czy wad wrodzonych, czy choroby, na którą osoba zapadła, czy wypadku, któremu uległa w późniejszym okresie życia, także na skutek narkomanii, uzależnienia od alkoholu, które powodują takie zaburzenia w rozwoju psychicznym, że już samodzielne podejmowanie decyzji no nie jest takie, jak być powinno.
Teraz ważna informacja dla rodzin, opiekunów, rodziców. Kto wnioskuje i kiedy jest, bo to nie zawsze, tak jak pani sędzia powiedziała, no nie zawsze jest to od urodzenia, tak? Może to być jakby nabyte w wyniku różnego rodzaju zdarzeń czy chorób. To w takim razie kto powinien się ubiegać, czy składać taki wniosek, czy sprawę do sądu?
To są sprawy bardzo natury wrażliwej, dlatego ten katalog osób, który został wskazany przez ustawodawcę, dotyczy też najbliższych osób, tej osobie, która ma podlegać ubezwłasnowolnieniu. Mamy tutaj małżonka, krewnych w linii prostej, czyli rodziców lub dzieci, jeżeli mamy też już do czynienia oczywiście z dziećmi pełnoletnimi. Też może być rodzeństwo, rodzeństwo również może złożyć taki wniosek. I przedstawiciel ustawowy, czyli mamy czasami do czynienia z osobami, które osiągają ten 18 rok życia, a nie ma rodziców, jest przedstawiciel ustawowy, czyli albo opiekun prawny, albo jeszcze jakaś inna osoba, która mogłaby taki wniosek złożyć. Zawsze taki wniosek może złożyć również prokurator lub rzecznik praw obywatelskich albo rzecznik praw dziecka.
Czasami dochodzi do różnych wydarzeń. Parę miesięcy temu mieliśmy taką sytuację, że jeden z pacjentów gorzowskiego szpitala wypisał się na własne żądanie. Niestety w wyniku późniejszego wypadku zmarł. Tam nie było właśnie ubezwłasnowolnienia pacjenta. Nie mówimy, czy to w skali problemów, oczywiście nie orzekamy tutaj akurat w tej sprawie, ale jakby w tym kontekście, jak istotne jest to, aby rodzina wcześniej zadbała o to, aby przynajmniej w całkowitym lub częściowym zakresie osoba była ubezwłasnowolniona. Na co to pozwala innym instytucjom na późniejszym etapie?
Jest to bardzo istotne, żeby nie zaniedbać tego obowiązku względem tego krewnego, który tej pomocy potrzebuje. Po pierwsze, daje to możliwość, chociażby jak w tym przytoczonym przypadku, decydowania o tym, czy taki pacjent może samodzielnie opuścić szpital, czy nie. Rzeczywiście w tym momencie, gdy mamy do czynienia z ubezwłasnowolnionym, konieczny jest podpis opiekuna prawnego przy wypisie. Wszelkie dokumenty medyczne również są udostępniane takim opiekunom prawnym czy kuratorom osób ubezwłasnowolnionych całkowicie czy częściowo. Również zarząd dotyczy nie tylko osoby ubezwłasnowolnionej, ale też jej majątku, czyli wszelkie decyzje związane z czynieniem opłat mieszkaniowych, z dyspozycjami finansowymi, z dyspozycją dotyczącą świadczeń, które te osoby otrzymują, przysługuje tym opiekunom prawnym. Zakładając, że osoby dotknięte jakimikolwiek schorzeniami mogą pogubić się w tych rozliczeniach, mogą niewłaściwie je dokonać. Jeżeli mamy ubezwłasnowolnienie, te czynności wtedy nie są ważne, dopóki ich nie zatwierdzi opiekun. Jeżeli nie ma ubezwłasnowolnienia, no to tak naprawdę odpowiedzialność spada na te osoby i często również na ich rodziny.
Jak wygląda postępowanie w tej kwestii i ustanowienie opieki?
Postępowanie o samo ubezwłasnowolnienie prowadzone jest przez sądy okręgowe według miejsca zamieszkania osoby, która ma być ubezwłasnowolniona. Jeżeli takiego miejsca zamieszkania nie ma, to według miejsca pobytu tej osoby. Opłata sądowa wynosi 100 zł. Można też złożyć wniosek o zwolnienie z tej opłaty, jeżeli trudna sytuacja majątkowa nie pozwala na uiszczenie takich kosztów. Postępowanie przed sądem okręgowym dotyczy, jak mówiłam, samego ubezwłasnowolnienia. Gdy ono rzeczywiście nastąpi, to sąd okręgowy do sądu rejonowego, tego niższego szczebla, przesyła dokumenty związane z ubezwłasnowolnieniem. I wtedy jakby zaczyna się postępowanie o ustanowienie tego opiekuna prawnego lub kuratora, który będzie czynił wszelkie obowiązki związane z zarządem osobą i majątkiem tej osoby ubezwłasnowolnionej.
A jak wygląda później kontrola takiego opiekuna, tak, bo to nie zawsze jest członek rodziny.
Mhm. Nie zawsze jest członek rodziny. W pierwszej kolejności powinien to być, osoba powinna być najbliższa i tak też mówią przepisy, że jeżeli tylko można, to spośród tych kręgów najbliższych osób należy tę osobę odnaleźć. Sądy rejonowe często poszukują takich kandydatów na opiekunów prawnych, na kuratorów. Staramy się dotrzeć do tych członków rodziny, którzy mogliby się tych obowiązków podjąć. To są obowiązki dotyczące zarządu tą osobą i majątkiem podopiecznego, czyli ubezwłasnowolnionego.
Oprócz tych obowiązków względem tej osoby są też obowiązki względem sądu, właśnie żeby ta kontrola właściwości sprawowania tej pieczy, tej opieki prawnej była należyta. Czyli w praktyce wygląda to tak, że raz do roku taki opiekun prawny lub kurator składa sprawozdanie do sądu. Mamy swoje przykładowe takie formularze, na których można to zrobić. Można we własnym zakresie samodzielnie to czynić. Jest też taki punkt w tym formularzu, który pozwala na kontakt z sądem, zadawanie pytań, gdyby były jakiekolwiek wątpliwości. Na każdym zresztą etapie jest to możliwe. Sądy mają obowiązek nie tylko kontrolować, ale też czuwać nad tym, żeby wszelkie aspekty tej opieki prawnej czy kurateli były wykonywane w sposób prawidłowy.
Jeśli chodzi o osoby dorosłe, to również jednym z kategorii spraw, które pani poruszyła na początek dotyczącym prawa rodzinnego, są małżeństwa, także zgody na małżeństwa. Kiedy jest taka zgoda wymagana, w jakich przypadkach?
Mówimy tutaj o nie takiej stricte zgodzie na małżeństwo, tylko zwolnienie nupturienta z takiego obowiązku złożenia pewnego dokumentu. Jest to jeden najczęściej dokument i jeszcze częściej zdarza się to w przypadku konkretnej narodowości, czyli Ukrainy, obywateli Ukrainy. Te państwo, Ukraina, nie wydaje zaświadczeń o zdolności do zawarcia związku małżeńskiego. Z kolei Polska wymaga tego, żeby taki dokument był złożony przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego przed zawarciem związku małżeńskiego. Jeżeli dokument nie może być w ogóle wydawany, ponieważ nie ma odpowiednich przepisów w danym państwie, no to musi wtedy taka osoba zgłosić się do sądu rejonowego w Gorzowie Wielkopolskim i złożyć wniosek o zwolnienie z obowiązku przedłożenia takiego dokumentu. Sąd wtedy wszczyna postępowanie, prosi oczywiście o stawiennictwo na rozprawie te osoby, które miałyby ten związek małżeński zawrzeć i bada, czy rzeczywiście istnieją przesłanki ku temu, żeby ten związek mógł być zawarty. Mówimy tutaj o tym badaniu, czy jest zdolność do czynności prawnych właśnie, czy jest zdolność prawna tych osób, czy jest być może jakiś inny związek małżeński, który nie został jeszcze skutecznie rozwiązany i który by blokował możliwość zawarcia tego związku małżeńskiego po raz kolejny.
Obywateli Ukrainy u nas jest dość dużo, w ogóle nie tylko w województwie lubuskim, w całym kraju. Rozumiem, że to prawo działa w jednakowy sposób we wszystkich rejonach Polski.
Oczywiście tak, jest to jednolite, jeśli chodzi o całą Rzeczpospolitą, natomiast rzeczywiście tych spraw w ostatnim czasie bardzo dużo się pojawia i to postępowanie w bardzo dużej mierze kończy się oczywiście zezwoleniem na pominięcie złożenia tego dokumentu, bo no jest rzeczą już tak naprawdę z urzędu wiadomo sądowi, że tego dokumentu państwo ukraińskie nie wydaje. Nie dotyczy to oczywiście wyłącznie obywateli tego państwa. Zdarzają się też sprawy z obywatelami innych krajów. Były swego czasu dość często przypadki obywateli z Syrii. Tam z kolei ten dokument mógłby być wydany przez państwo danego obywatela, natomiast z racji na stan wojny właśnie, czy inne zagrożenia, ten dokument nie mógłby być uzyskany w sposób taki, że byłoby to skuteczne ze złożenia.
Warto, planując to małżeństwo z osobą z terenu Ukrainy, warto o tym pomyśleć wcześniej, prawda? Bo to musi być wydane dużo wcześniej.
Wcześniej, tak. Często obywatele dowiadują się już przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, kiedy chcą ustalić termin ślubu i rzeczywiście to może o kilka miesięcy opóźnić. Dlatego gdyby były takie wnioski składane do sądu, dobrze też wskazać numery kontaktowe telefoniczne. Jeżeli jest prośba o przyspieszenie terminu, też możemy pochylić się, jeżeli będą właśnie te możliwości szybkiego zawiadomienia, ponieważ w przypadku klasycznego, korespondencyjnego zawiadomienia, no ten czas jest zdecydowanie bardziej wydłużony. Czasami jest tak, że jakaś sprawa spada z blokady, można taką sprawę przyspieszyć, ale ważne, żeby pamiętać o tym, żeby te kontakty do siebie jak najszybciej wskazywać.
Problemy dotyczące osób dorosłych to niestety wciąż jest także alkoholizm. Jak wygląda droga do decyzji o przymusowym leczeniu dla osób dorosłych?
Zgadza się. Mamy ustawę o wychowaniu w trzeźwości, przeciwdziałaniu alkoholizmowi i ta ustawa również pozwala na udzielenie takiej pomocy osobom uzależnionym. Ustawodawca przyjął, że te osoby nie zawsze są w stanie samodzielnie wyjść z takiej kryzysowej sytuacji związanej z uzależnieniem. Rodziny tych osób również są jakby związane z całą tą sytuacją, często także podlegają pewnym ograniczeniom. Dlatego też powołane są specjalne instytucje, które mają na celu wychwytywać te problemy. Są miejskie czy gminne komisje rozwiązywania problemów alkoholowych. Prokurator może również taki wniosek złożyć. To są nasi główni wnioskodawcy właśnie w tych sprawach. Takie osoby są badane przez biegłego psychiatrę i biegłego psychologa. Jeżeli biegli uznają, że rzeczywiście nastąpiło uzależnienie od alkoholu tych osób, to kierowany jest wniosek do sądu i sąd bada, czy potrzebne jest przymusowe leczenie. Nie zawsze jest potrzebne, nawet jeżeli biegli stwierdzą rzeczywiście uzależnienie, ponieważ tylko w określonych przypadkach można wejść w sferę tej wolności tych osób, ponieważ alkohol jest używką jednak dozwoloną i o ile nie powoduje negatywnych skutków działania tych osób uzależnionych, no to to picie jest rzeczywiście dozwolone, niezabraniane. Natomiast jeżeli pod wpływem alkoholu osoba zachowuje się w sposób niewłaściwy, czyli popełnia przestępstwa, demoralizuje osoby małoletnie, powoduje rozpad rodziny, powoduje zakłócenie porządku publicznego, nie pracuje, to wtedy taką osobę można skierować przymusowo na leczenie albo stacjonarne, czyli w szpitalu, albo na leczenie ambulatoryjne, czyli w poradniach, które zajmują się pomocą osobom uzależnionym od alkoholu.
Kolejny problem, o którym teraz powiemy, to jest problem chorób psychicznych osób dorosłych. I tutaj, jeśli chodzi o postępowanie, kto może W ogóle składać wnioski w tej sprawie do sądu?
Mhm.
Jak to wygląda?
To chyba jest taka najtrudniejsza dziedzina, jeśli chodzi o ingerencję w wolność człowieka, której dokonuje nie sąd karny, tylko sąd właśnie rodzinny. Rzeczywiście przymusowe leczenie może być w kilku warunkach dokonane, niezależnie od zgody osoby, która jest pacjentem, czyli ma się poddać temu leczeniu. W przypadkach nagłych może być zastosowane natychmiastowe leczenie, czyli osoba taka może być zabrana przez karetkę pogotowia, umieszczona w szpitalu psychiatrycznym, który zawiadamia wtedy sąd rodzinny i natychmiast wszczynane jest postępowanie celem zatwierdzenia tego przyjęcia. W przypadkach zdiagnozowanych chorób psychiatrycznych, tutaj też posługujemy się opinią biegłego psychiatry, który stwierdza, czy rzeczywiście osoba wymaga tego leczenia i zagrożenia zdrowia lub życia, takie natychmiastowe umieszczenie w szpitalu psychiatrycznym jest możliwe. Również można składać wniosek o umieszczenie jeszcze przed przyjęciem do szpitala psychiatrycznego i tutaj też ten katalog dotyczy tych osób najbliższych, które mogą zaobserwować, że rzeczywiście choroba psychiczna narasta. Ta osoba, która jest nią dotknięta, nie jest sama w stanie samodzielnie doprowadzić do podjęcia leczenia. Często neguje w ogóle to, że jest chora. I wtedy taki wniosek do sądu rodzinnego się składa. Również w oparciu o biegłych sąd podejmuje wtedy decyzję. Te osoby zarówno w sprawach z wniosku, jak i w sprawach, kiedy jest natychmiastowe przyjęcie do szpitala, otrzymują bezpłatną pomoc adwokata, który reprezentuje te osoby w takim postępowaniu. Także to wszystko jest rzeczywiście wnikliwie badane. Natomiast z racji tego, że dotyczy tej sfery samostanowienia, no nie można poprzestać wyłącznie na woli tych osób, bo ona może być właśnie spaczona zjawiskiem chorobowym.
O tych zagadnieniach dotyczących prawa rodzinnego, no pokrótce mówiła nam pani sędzia Sądu Rejonowego w Gorzowie, pani Katarzyna Szeligowska. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.